Witam serdecznie, nazywam się Agnieszka Nantka, jestem mamą Pawła, który ma dziecięce porażenie mózgowe, korowe uszkodzenie widzenia, a na co dzień dokucza nam padaczka. Paweł ma w tej chwili dziewięć lat. Bardzo długo nie nagrywaliśmy żadnych wspólnych filmów ze względu na stan zdrowia Pawła. Padaczka nam bardzo mocno dokuczała i nie było takiej przestrzeni swobodnej, żeby pobawić się, porozmawiać i do tego jeszcze pomyśleć, żeby włączyć kamerę, żeby coś nagrać. Dlatego po dłuższej przerwie nagry-, nagraliśmy film i chciałam porozmawiać z Pawłem na temat listu do Świętego Mikołaja. Co sobie życzy na prezent od Świętego Mikołaja. Oczywiście zapytałam, czy mogę włączyć kamerę. Paweł wie doskonale, że nagrywamy filmy na YouTube, żeby <laughs> pokazywać, jak się komunikujemy. Wywołało to po takim czasie pewne emocje, więc zapraszam na ten film. Zobaczcie Państwo, co jest dla Pawła najlepszym pre- prezentem na Mikołaja. Mój Paweł ma trzy komunikaty na tak. Jest to podniesienie nóg do góry, cmoknięcie i wokaliza h. Kamera niestety jest tak ustawiona, że nie widać nóg. Natomiast ja siedzę tak blisko zawsze niego, że wzrokiem ogarniam całą mowę ciała tutaj, a do, do pasa. Natomiast po prostu swoimi nogami czuję ruch nóg Pawła, dlatego nie będzie tego widać na filmie, natomiast będą napisy, w którym momencie Paweł podnosi nogi do góry i dlaczego ja odczytuję taki, a nie inny komunikat. Komunikatem na nie jest milczenie. Także to też będą Państwo mogli zobaczyć na filmie. Jakie emocje wywołał nagrywanie filmu po czasie? Zobaczą Państwo sami, co Paweł na ten temat sądzi. Także serdecznie zapraszam na film. No, to powiesz mi, co byś chciał dostać? Co napisać w liście do Świętego Mikołaja? Co byś chciał dostać? Szybko, coś jest nie tak, jak chcę. Powiem Ci, jak się czuję. Moim zdaniem chcę się bawić. Mam pytanie.
Mhm. Powiem Ci, jak się czuję. Tak. Mhm. Dobrze. Jest do dupy, jest mi źle, jestem zmęczony. Mhm. Dobrze. Jest mi źle, jest do dupy. Jestem zmęczony. Jesteś zmęczony, tak? Paweł, chciałbyś więcej odpoczynku? Tak, chciałbyś więcej odpoczywać, tak? Dobrze, kochanie, będziesz odpoczywał. Zrobimy wolne w takim układzie. Ok? Ups, pomyliłem się. Chcę jeszcze jedno słowo. Mhm, chcesz jeszcze jedno słowo. Nie mam tego słowa, ale dam Ci podpowiedź. Tak. Mhm. Idź do kategorii. Powrót do strony głównej. Mhm, okej. Szybko coś jest nie tak, jak chcę. Powiem Ci, jak się czuję. Moim zdaniem chcę się bawić, mam pytanie. Mhm. Powiem Ci, jak się czuję. Mhm. Dobrze, jest do dupy, jest mi źle, jestem zmęczony. Jestem smutny, jestem wkurzony, jestem przestraszony, jestem zazdrosny. Jestem wściekły, jestem samotny, jestem znudzony. Mhm. Jestem wściekły. Jesteś wściekły? Ups, pomyliłem się. Chcę jeszcze jedno słowo. Mhm. Nie mam tego słowa, ale dam Ci podpowiedź. Pawełku, yy, chcesz jeszcze jedno słowo? Powiem Ci, jak się czuję z tej strony.
Mam skanować dalej? Okej, skanuję dalej. Przewróć stronę. Jestem zdenerwowany, boję się, mam doła. Mhm. Jestem zdenerwowany. Jesteś zdenerwowany, tak? Powiedziałeś, że jesteś, jesteś, przepraszam, po co powiedziałeś? Jest, jesteś wściekły, jesteś zdenerwowany. Uhuhu, ups, pomyliłem się. Chcę jeszcze jedno słowo. Mhm. Pawełku, mam skanować dalej. Powiem Ci, jak się czuję. Tak? Okej. Eee, boję się, mam doła? Nie. Tak sobie, mogło być lepiej. Średnio na jeża, nie chce mi się. Hmm. Głupio mi, wstydzę się. Uparty. Mhm, głupio mi. Głupio ci. Wow. Wstydzę się, ups, pomyliłem się. Chcę jeszcze jedno słowo. Nie mam tego słowa, ale dam ci podpowiedź. Idź do kategorii. To wszystko, co mam do powiedzenia. Mhm. Paweł, powiedziałeś, że jesteś wściekły, że jesteś zdenerwowany i że jest ci głupio. Hmm? A teraz mi powiedz mi, e, dlaczego jesteś zdenerwowany? Jaki, jaki jest powód? Co się wydarzyło, że jesteś zdenerwowany, jesteś wściekły, jest ci głupio? Hmm? Powiesz mi? Pokierujesz mną? Powrót do strony głównej? Szybko, coś jest nie tak, ja chcę. Szybko. Hmm? Tak, nie, sam nie wiem. Krótkie słówka. No nie. E, wiesz co? Bądź ze mną. No dobra, niech ci będzie. Poczekaj, bo myślę. Mhm. Wiesz co?
Mhm. Daj spróbować. Daj zobaczyć. Ja sam. Daj spróbować. Daj zobaczyć. Daj zobaczyć, tak? Mhm. Ups, pomyliłam się. Chcę jeszcze jedno słowo. Mhm. E, Paweł, chcesz jeszcze jedno słowo z tej strony, skanować dalej? Paweł, czy mogę spróbować odgadnąć, o co ci chodzi? Czy jesteś zdenerwowany i głupio ci, bo nagrywam i chcesz zobaczyć już ten film, co się nagrał? Nie, nie o to chodzi, że nagrywamy teraz film? Czy o to chodzi, że nagrywamy film, a już dawno nie nagrywaliśmy filmu, tak? Tak, o to chodzi, tak? Że dawno nie nagrywaliśmy i teraz jesteś zdenerwowany, że nagrywamy film, tak? No wcale ci się nie dziwię, wiesz, bo jak ja nagrywam filmy, to też jestem zdenerwowana. Ale jak chcesz, to już możemy wyłączyć. Koniec nagrywania? Dobrze, no to kończymy. <laughs> Super, dzięki, że to powiedziałeś. Jak widzieliście Państwo na filmie, czasami dla naszych dzieci, przynajmniej dla mojego Pawła, żadna zabawka nie jest tak istotna jak właśnie odpoczynek od rehabilitacji, od zajęć, od bodźców. Dobrze, że może o tym powiedzieć, że ma narzędzie, w którym są odpowiednie słowa, gdzie może wyrazić: mamo, dość, chcę urlop, chcę przerwę. I tak samo jeśli chodzi o jego emocje dotyczące nagrywania filmów, prawda? Ja też po dłuższej przerwie, jak wracam tutaj przed kamerę, czasami trudno mi jest po prostu sklecić jakieś porządne <laughs> słowo w dodatku w języku polskim, tak żeby składnia była dobra, gramatyka, tryb. Czasami się miotam, że w innym trybie zaczynam zdanie, w innym kończę, także jest, są to duże emocje jednak wystąpić przed kamerą i też fajnie, że Paweł mógł mi o tym wszystkim opowiedzieć.
Także świetnie jest zbudowane nasze narzędzie, że mamy tak dużo słów i że Paweł buduje praktycznie całe zdania. Dlatego tak bardzo ważne jest, aby to narzędzie do komunikacji alternatywnej zawierało wiele słów, których nawet nasze dzieci w tej chwili nie używają albo myślimy, że w ogóle by ich nie użyły, a jednak jak są zawarte w książce, to mogą o nim, o czymś tak ważnym dla siebie porozmawiać. Także mam nadzieję, że pokazałam Państwu, jak ważny jest duży zasób słów i nie tylko wybór zabaw jest istotny, tylko właśnie te, te pierwsze emocje. Nasze dzieci są chore i to zmęczenie, przebodźcowanie jest dla nich nagminne i ważne, żeby była tak skonstruowana książka do komunikacji alternatywnej, że nie tylko zabawy, wybór zabaw jest istotny, ale i te właśnie rzeczy typu jestem zmęczony, boli mnie, chcę ciszę, chcę iść spać, chcę się położyć, popraw mnie. To są właśnie te fajne słowa, które dzieciaki mogą użyć i na przykład mój Paweł. Zapraszam na kolejny film.